Ciebie widziała?
Coś nietypowego, najlepsza prezenterka i dziennikarka ulubionej telewizji, Karolina Szostak, mistrzyni nie powiem czego.
Dobry.
Losa?
Zajęłam trzecie miejsce w rajdzie Polski Kobiet ostatnio zajęłam. Także mogę się już tym pochwalić.
Kiedy?
2 tygodnie temu.
Powiedz mi, to twoja pasja?
Rajd Polski Kobiet, trzecie miejsce. Zawsze lubiłam to i wyścigi, i rajdy. Oglądałam, interesowałam się, a tutaj dostałam taką szansę, w związku z tym samochód. Moja przyjaciółka była pilotem, a to był absolutnie profesjonalny rajd, czyli była książka, tak jak to wszystko powinno wyglądać i pojechałyśmy rajd, zajęłyśmy trzecie miejsce, dwudniowy rajd, było super.
Rewelacja, ale jesteśmy przy siatkówce, to twoja pasja, przyznaj się szczerze.
Tak, absolutnie, przyznaję się szczerze. Od 2006 roku siatkówka jest moją pasją. Czyli nim zdobyłeś ty wicemistrzostwo, ty ze swoimi kolegami świata, to zaczęłam się interesować siatkówką.
Szanowni Państwo, w imieniu całej polskiej siatkówki prezesa PZPS-u pana Mirosława Oczkowskiego chciałbym przywitać na meczu gości zaproszonych i miło mi Państwa poinformować, że razem z nami jest szanowna wojewoda dolnośląski pan Marek
Słuchajcie, to było dawno, bardzo dawno, jeszcze dinozaury żyły na ziemi. Słuchaj, ale muszę lekką naganę strzelić. Gdzie są barwy narodowe?
Białe paznokcie i czerwona kokardka na ręku na szczęście.
Skorupa. Witamy serdecznie w hali stulecia. Razem z nami jest pani Ewa Mańkowska, wicewojewoda
To wszystko, co zaproponowałeś dzisiaj kibicom.
Tak, ale ja trochę też, wiesz, jestem w pracy, w związku z tym nie mogę też tak do końca mieć barw narodowych i muszę być neutralna, mimo tego, że wiadomo, że sercem kibicuję Polakom.
dolnośląski. Witamy serdecznie. Razem z nami jest wiceprezydent miasta Wrocław pan Maciej Gluj. Witamy pięknie. Witamy serdecznie pana Adama Grela, wiceprezydenta miasta Wrocławia.
Okej, wygłupiamy się na YouTubie, więc musi być jedno podstawowe pytanie.
Witamy serdecznie sekretarza miasta Wrocław pana Włodzimierza Matarasa.
Musisz mieć swojego ulubieńca w szeregach naszej reprezentacji.
Razem z nami jest także wiceprezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej pan Andrzej Lemek.
Ale ten, który gra teraz?
Witamy serdecznie.
A, to dobre, bo czekajcie, jest szansa, że to byłem ja, jest szansa, że to byłem ja, ale wracamy.
Edward Klejn, witamy w hali stulecia we Wrocławiu.
No to z tej reprezentacji co była, to jesteś ty.
A najpiękniej, jak potrafi, chciałem przywitać widzów nad czyli kibiców reprezentacji Polski.
A z tej, która jest teraz, poczekaj, poczekaj, no Łukasz Żugadło,
Tadeusz taki przystojny czy inteligentny?
Michał Winiarski za oczy, Igła, no oczywiście, ale taki number one to jest Krzysiek Igła.
Kochani, wszyscy ręce klaszczą!
Igła za to, że jest takim wariatem.
Za to, że jest wariatem, że jest szalony, a przy tym też zawsze jest uprzejmy na tyle, że jak potrzebujemy w redakcji, żeby porozmawiać z siatkarzem z reprezentacji, zawsze mogę wysłać do niego SMS-a. Powie mi: Karolina, zadzwoń o 14, będę mógł rozmawiać, także dzwonię, możemy go nagrać, opowie nam, co się dzieje.
Siódmy punkt Amerykanów, 7-8, cały czas gramy razem z naszymi chłopakami.
I muszę przyznać, że tutaj też Marcin Możdżonek absolutnie spełnia się w roli kapitana, bo też nie ma z nim nigdy problemu. Kiedy potrzebujemy pomocy, to zawsze obaj chłopcy są.
Wyróżnia nas coś jako siatkarzy na tle piłkarzy, skoczków, celebrytów świata sportu.
Skromność.
Jesteśmy wyjątkowi?
9-7.
Powiedz, że tak.
Absolutnie tak, absolutnie, oczywiście, że tak, bez dyskusji. Ale skromność i łatwość w nawiązywaniu kontaktów i siatkarze są naprawdę na number one w takich kontaktach z Dziennikarzami.
Na zagrywce Bartek Turek.
Nie ma tutaj żadnego problemu, a to jest ważne przy okazji tego, że zawsze właśnie Liga Światowa, że zaraz Mistrzostwa Europy, które będą dla nas bardzo ważne, Mistrzostwa Świata, także czekamy na to i dziękujemy, że ten kontakt jest na tyle łatwy.
Punkt dla Polski, przechodzą
To zostańmy skromni, wyjątkowi, żeby nasza współpraca zawsze była taka owocna.
Tego życzę sobie przede wszystkim, nam dziennikarzom i całej redakcji, nam dziennikarzom i całej redakcji sportowej telewizji Polsat, bo to my pracujemy dla polskiej siatkówki od strony kamer i telewizji.
Nam dziennikarzom bardzo dziękujemy za poświęcony nam czas i życzymy wszystkiego co najlepsze.
Do zobaczenia.